Sobie o jednej z ras, którą my możemy zagrać w Baldur's Gate 3. Rasa jest dość tam mroczna, mówi się o niej, że jest z natury zła i bezwzględna. Kojarzyć nam się mogą z nią najgłębsze podziemia, zepsucie i ataki najczęściej w ciemności. Wiecie już, o kogo chodzi? Porozmawiamy dziś o drowach, czyli mrocznych elfach. Drowy to rasa wywodząca się od elfów. Zostali jednak oni wypędzeni ze świata na powierzchni z powodu podążania ścieżką wytyczoną przez boginię Lolth. Zamieszkują oni podmrok, stąd ich niezwykłe zdolności. Grając z mrocznym elfem w Baldur's Gate nie musimy się martwić o pochodnie, gdyż w ciemnościach widzimy do 24 metrów. Dodatkowo otrzymujemy, tak jak w przypadku elfów, niewrażliwość na sens spowodowany magią oraz zwiększone rzuty obronne na zauroczenie. Dodatkowo plus 2 do zręczności i plus 1 do charyzmy, ale także biegłość w rapierach, mieczach krótkich, kuszach ręcznych. Bazowa szybkość pozostaje na standardowym poziomie, czyli 9 metrów. W świecie Baldur's Gate możemy rozróżnić dwie podklasy drowów. Drowy zaprzysiężone Lolth i drowy Seldarine. Podrasy te nie różnią się praktycznie niczym, jeśli chodzi o samą mechanikę. Natomiast różnica jest bardzo duża, jeśli chodzi o tło fabularne. Trzeba wam wiedzieć, że w Podmroku trwa odwieczna wojna między drołami. Niektórzy uważają, że jednak powinni pokonać Lolth, żeby zasłużyć tak jakby na powrót na powierzchnię. Inni natomiast jej służą. Jeszcze inni, tak jak właśnie droły Seldarine, dążą do tego, aby pojednać wszystkie droły i zażegnać konflikt z Lolth. Podejrzewam, iż wybór tutaj podrasy będzie miał bardziej wpływ fabularny i w niektórych liniach dialogowych, tak samo jak było to w przypadku diabelstwa. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zachęcam Was także do obejrzenia reszty filmików dotyczących ras w Baldur's Gate 3.